Każdy z nas zetknął się z państwową opieką medyczną i doskonale wie, jak ciężko się dostać na CITO do lekarza specjalisty. Podaje się, że do lekarzy wybranych specjalizacji oczekujemy kilka, a nawet kilkanaście miesięcy, a na niektóre refundowane przez N F Z operacje nawet kilka lat. Procesy te można znacznie przyspieszyć, ale koszty diagnozy, leczenia i rehabilitacji są bardzo wysokie. Dlatego coraz więcej ludzi decyduje się na wykupienie prywatnej opieki medycznej bądź pakietów czy ubezpieczeń, które dotyczą ich zdrowia. Towarzystwa ubezpieczeniowe posiadają w swoich ofertach różne pakiety medyczne, od minimalnych po bardziej zaawansowane i możemy w nich znaleźć między innymi pobyt w prywatnym szpitalu, zwrot kosztów leczenia, zakup sprzętu rehabilitacyjnego, dostosowanie pojazdu na potrzeby chorego i pomoc domową w trakcie trwania choroby. Wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe posiadają w swojej ofercie pakiety zdrowotne i kwoty, które nam je zapewniają. Dzięki czemu dajemy sobie gwarancję wypłaty świadczenia i leczenia zgodnego z dokonanym wyborem. Wspomniane wcześniej koszty leczenia zależą od wielu czynników, między innymi rodzaju placówki, rodzaju terapii, rodzaju zabiegu operacyjnego, ewentualnych powikłań i rehabilitacji. Ciężko już dziś przewidzieć wszystkie możliwe wydatki, dlatego należy zastanowić się nad sensownością posiadania dodatkowego ubezpieczenia zdrowotnego i należy zadać sobie jedno pytanie. O ile lepiej poczujemy się, gdy w trakcie naszej choroby na koncie pojawi się kwota na przykład stu tysięcy złotych? Każdy z nas powinien się zastanowić, jakie występuje u niego prawdopodobieństwo zachorowania na poważną chorobę i prześledzić historię w rodzinie, czy miała ona miejsce. Dlatego, że zupełnie inaczej leczymy złamaną nogę, a inaczej nowotwór bądź chorobę wieńcową.